Czy to będzie dobry książkowy dzień? Zobaczcie, od razu widać, że będzie fantastyczny, bo jest z nami Kapibara Barbara i karnawał. I jaka to jest piękna okładka. Nie wiem, czy filmowo tak to uda mi się oddać, ale bardzo bym chciała, bo to jest coś cudownego, radosnego. Eliza Piotrowska, autorka tej książki, jest dokładnie taką osobą, bardzo, bardzo kolorową, więc cieszę się, że powstaje seria o kapibarze Barbarze. Ona się rozwija i jest pod patronatem Aktywnego Czytania, a o pierwszej części z radością już Wam opowiadałam i powiem Wam, że na blogu Aktywne Czytanie jest też rozmowa z autorką właśnie o tej serii, o kapibarze Barbarze. Bardzo Was zachęcam, skoczcie tam. Wydawnictwo Agora pięknie opiekuje się zwierzakami, które mieszkają w tej książce, a ja już Wam opowiadam, co znajdziemy w środku. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i autorką książek dla dzieci. Tworzę blog Aktywne Czytanie oraz podcast Nie tylko dla mam. Bardzo Was zachęcam, wskoczcie tam, a ja już Wam opowiadam, co znajdziemy w środku, w tej książce. Jeżeli nie znacie pierwszej części, w zasadzie nie przejmujcie się, możecie zacząć od dowolnej. Kapibara Barbara mieszka sobie razem ze swoją rodziną. Ona jest otoczona przyjaciółmi, no i właśnie bliskimi. I powiem Wam, że wcale się nie dziwię, że te książki są tak kochane przez dzieci, bo widać tutaj osobowość autorki, która jest bardzo uważna, ale też bardzo radosna, wesoła. Więc ta radość życia połączona z refleksją, z obserwacją otoczenia i bliskich daje właśnie takie piękne przygody. Książka jest podzielona na rozdziały i w każdym z tych rozdziałów my też poznajemy takiego zwierzęcego bohatera, z którym Kapibara Barbara lub jej właśnie rodzina mają do czynienia. I pewnego dnia, jak już sobie tutaj otworzyłam, mogę Wam powiedzieć o tym rozdziale, bo jest uroczy. Oni tak tutaj zobaczyli, hej, to jest jakiś skarb, taka kulka zwinięta, no wygląda magicznie, ale co to może być? I tam zgadują, co to może być, co to w ogóle jest cudem, bo oni to nazwali cudem. Okazało się, że ta kulka rozwinęła się i to był pancernik. Kapibara Barbara razem ze swoją rodziną z radością ogromną przyjęła go do swojej paczki, do swojej rodziny. On tutaj był bez mamy i na początku się ich bał. I tak pięknie to jest tutaj pokazane, że ten pancernik jest zwinięty, nie ma ochoty z nikim rozmawiać, ale z czasem, no bo potrzebował czasu, rozwija się, odkrywa i zaczyna z nimi rozmawiać.
Co nie znaczy, że jest taką postacią hop do przodu, taką bardzo, bardzo społeczną, no bo kapibary żyją w stadzie, a pancerniki nie, więc wcale nie znaczy, że jak zaczął z nimi rozmawiać, to od razu będzie wszystko robił tak jak kapibary, bo kapibarą nie jest. I ogólnie o tym jest właśnie ta książka i każdy rozdział, że poznajemy różne zwierzaki i one mają różne przygody, ale taka konkluzja jest piękna, że takie właśnie jest życie. Stają na naszej drodze różne postacie i jasne, że możemy zaprosić je do naszej paczki i właśnie do naszej społeczności, ale nie oczekujmy, że będą się zachowywać tak jak my. No i właśnie okazuje się, że ten mały pancernik, on potrzebuje spokoju, zwinięcia się w kulkę, bo jest taki introwertyczny z natury i to jest odkrycie dla kapibary Barbary i dla całej reszty, więc bardzo się cieszę, że tak to właśnie wygląda. I tutaj jeszcze między wierszami ciągle się dowiadujemy, jak wygląda w ogóle życie kapibar. O, to jest też świetny rozdział, kiedy kapibary próbują się dogadać z piraniami. No taka sytuacja w ich życiu zaistniała, że próbują się dogadać z piraniami, które no wiadomo krwiożercze są, więc to dogadywanie się trochę nie ma szans na powodzenie, w sensie takiej dłuższej mety. One nie mogą mieszkać obok siebie, ale tutaj też jest na przykład mała żabka, która rozstrzygnęła ten konflikt i kapibary, na szczęście cała rodzina, nie muszą się wyprowadzać. I każdy z tych rozdziałów, tak jak wspominałam, o tutaj był taki piękny o medytacji. W ogóle to jest ciocia, która przyjeżdża i z całym takim, no powiem wam, kolorem i karnawałem. I właśnie te rozmowy toczą się też wokół tego przyjazdu. Ale ja zmierzam do końca, dlatego że użyłam słowa karnawał i w ogóle w tytule jest karnawał i to jest też tytuł tego rozdziału, bo to jest piękne takie domknięcie, spięcie całej historii. Na ten karnawał, który jest organizowany przez kapibary, przychodzą wszystkie zwierzęta, które poznaliśmy tutaj przez całą historię. I okazuje się, że można się razem bawić, można razem świętować, nie trzeba identycznie się zachowywać, nie trzeba się kłócić, można celebrować radość i ten wspólny czas. Zobaczcie, jaka mądra książka, jaka kolorowa, barwna historia o tym, że my też jesteśmy barwni. Każdy z nas jest inny, jesteśmy kolorowi i to jest najpiękniejsze. To co? Czytamy?